Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Odblokuj mechanizm. Teraz wysuń blat. Rozłóż wkładkę. Przyciągnij blat do siebie. Dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Przyciągnij do siebie. Przesuń blat do przodu, aby złożyć wkładkę. Dosuń blat. Zabezpiecz mechanizm. Stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia. Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Odblokuj mechanizm. Wysuń nogi. Rozłóż wkładkę. Przyciągnij blat do siebie. Dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Przyciągnij do siebie. Przesuń blat do przodu, aby złożyć wkładkę. Dosuń nogi. Zabezpiecz mechanizm. Stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia. Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Odblokuj mechanizm. Rozciągnij blat. Rozłóż wkładkę. Dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Przyciągnij do siebie, aby złożyć wkładkę. Dosuń blat. Zabezpiecz mechanizm. Stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia. Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Wysuń blat. Dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Przyciągnij do siebie. Przesuń blat do przodu. Stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia.
Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Wysuń blat. Rozłóż mechanizm. Dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Przyciągnij do siebie, aby złożyć mechanizm. Dosuń blat. Stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia. Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Wysuń blat. Rozłóż mechanizm. Dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Przesuń blat do przodu, aby złożyć mechanizm. Dosuń blat. Stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia. Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Odblokuj mechanizm. Przesuń blat do przodu. Rozłóż wkładkę. Dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Przesuń blat do przodu, aby złożyć wkładkę. Przyciągnij do siebie. Zabezpiecz mechanizm. Stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia. Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Odblokuj mechanizm. Wysuń nogi. Rozłóż wkładkę. Przyciągnij blat do siebie. Dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Wysuń nogi. Przesuń blat do przodu, aby złożyć wkładkę. Dosuń nogi, a stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia. Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Odblokuj mechanizm. Wysuń nogi. Rozłóż wkładki. Przyciągnij do siebie. Dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Wysuń nogi. Przesuń wkładki do przodu, aby je złożyć.
Dosuń nogi. Zabezpiecz mechanizm. Stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia. Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Wysuń szufladę, rozłóż wkładkę, przyciągnij ją do siebie i dosuń do blatu. Wysuń szufladę, rozłóż wkładkę, przysuń ją do siebie i dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Rozsuń blat, przesuń wkładkę do przodu, aby ją złożyć i zamknij szufladę. Stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia. Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Rozepnij blat. Rozsuń blat, aby wyciągnąć i ułożyć wkładki. Dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Przyciągnij blat do siebie, aby złożyć wkładki. Zsuń blat. Zabezpiecz mechanizm. Stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia. Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Odblokuj mechanizm. Wysuń nogi, rozłóż wkładki i przyciągnij je do siebie. Dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Wysuń nogi, przesuń wkładki do przodu, aby je złożyć. Dosuń nogi. Zabezpiecz mechanizm, a stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia. Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Odblokuj mechanizm. Wysuń nogi. Rozłóż wkładki. Przyciągnij do siebie.
Dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Wysuń nogi, przyciągnij do siebie, przesuń wkładkę do przodu, aby ją złożyć. Dosuń nogi. Zabezpiecz mechanizm. Stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia. Meble Klose to komfort rozkładania i składania mebli każdego dnia. Wysuń szufladę, rozłóż wkładkę, przysuń ją do siebie i dosuń do blatu. Wysuń szufladę, rozłóż wkładkę, przysuń ją do siebie i dosuń w ten sposób, a stół jest rozłożony. Teraz postaramy się go złożyć. Rozsuń blat, przesuń wkładkę do przodu, aby ją złożyć i zamknij szufladę. Stół jest złożony. Meble Klose. Wysoki komfort użytkowania każdego dnia.